Witam serdecznie koziorożce na czytaniu tygodniowym. Przepraszam, urywam tak tylko filmiki. Urywam filmiki, żeby było szybciej. Kota nazywałam Filemon, słuchajcie. No nie, Filemon, nazywałam Salomon, bo to jest maleńkie stworzenie, ale jest strasznie mądre. Takie niesamowicie. Mamy, mamy trzy koty i to jest czwarty kot, ale to jest po prostu kociej. Mm. Taki najmądrzejszy kociurek. Najmądrzejszy z tych wszystkich kociurków. Wytrę o ciebie, kociurku, dobrze? Przetrzemy karty, złapiemy energię. O, tak. Okej, dzięki. Przyda się. I lecimy. Co dla koziorożca w tym tygodniu? Piękne uziemienie. Walka o swoje, pozbycie się strachu o coś. No i dobrze. Zachowanie stabilizacji nic wam nie grozi. Sięgnięcie po marzenia. Walka, te dwie karty walki, czyli coś o coś powalczycie. Ale piękne, nowe, nowe, nowe odczucia, słuchajcie. Walka o zdrówko. Odkrycie tajemnicy, walka o zdrówko, ale walka, słuchajcie, przynosząca pełną równowagę i stabilizację. Drogie koziorożce, bardzo się cieszę z tego względu, że jest to energia spokojna, jesteście w swojej energii, jest zachowana stabilizacja, jest tak, w stabilizacji nic nie brakuje, słuchajcie, idzie jakiś pieniążek i jest zawalczenie o siebie, zawalczenie ze swoim strachem. Tak naprawdę, koziorożce, walczycie w tym tygodniu o siebie, znaczy walczycie, to jest takie grubo powiedziane, ale idziecie za prawdą, czyli chcecie odkryć, czyli prosicie, nie wiem, czy jest to, słuchajcie, czy przełożony, czy jest to ktoś, sięgacie, to jest tak jakby sięgacie po marzenia, ma, po marzenia, macie dosyć, musicie coś zmienić w swoim życiu i to jest, słuchajcie, ponieważ jest tylko jedna karta tak naprawdę mówiąca o tym, że musicie tego dokonać, bo coś zostaje odkryte, ale to wy dochodzicie do, do tego i będzie to prawdopodobnie albo w zdrówku, albo na polu, słuchajcie, na tak typowo, jeżeli chodzi o finanse, czyli na, na niwie zawodowej, ale dochodzicie do tego, sięgacie po te marzenia, walczycie o te marzenia, pozbywacie się tej niemocy swojej życiowej w tym tygodniu bardzo ładnie, bo jest zachowana stabilizacja. Idziecie po coś, jest tam, to, jest tam, jest takie zawieszenie się, troszeczkę popatrzenie, bo mnie coś, słuchajcie, będę to mieszała, bo, bo tutaj mi się nasuwają obrazy. Jeżeli chodzi o zdrówko, słuchajcie, bałyście się, ale czegoś się pozbywacie na zasadzie, mm, Takiego zawieszenia właśnie. Wy się tego pozbywacie, wy walczycie o to, żeby tego nie było, że dosyć tego macie, dosyć tego bólu, dosyć tego strachu. Wy chcecie wiedzieć, na czym stoicie tak naprawdę i wchodzicie, to tak jakbyście zawalczyły o to, weszła, to tak jakbyście dostały informacje, odkryły informacje, odkryły sposób, czy, czy, dostał, czy wiedza, przyszła do Was wiedza, że kujecie swoje życie na nowo tak naprawdę i jest sposób na to, żeby coś jak nie wyleczyć, to przynajmniej, drogie koziorożce, zaleczyć, ale jednocześnie chodzi też o pracę, słuchajcie, bo są pieniążki, bez kucie samego siebie macie trzy piękne karty, słuchajcie, jeżeli chodzi o denary i tutaj mamy rycerza denarów, mamy ósemeczkę denarów, czyli nie wiecie o tym, że pięknie kujecie w tym tygodniu swój los, tak, czyli kujecie siebie, czy na niwie zawodowej, czy na niwie prywatnej, czy w zdróweczku, słuchajcie, to jest coś odkryte, jest coś odkryte, ale to nie jest złe dla Was, to tak jakby na chwilkę spowodowało, na sekundkę dosłownie spowodowało szybkie takie zawieszenie, ale zawieszenie, ale na, dosłownie na sekundkę w tym tygodniu, a później szybka walka, sięganie po marzenia, ja tutaj się nie poddaję, ja idę o, idę o coś walczę, ja wychodzę z tej obrzydliwej ósemki, która mnie w dupcie kuła, z tej ósemki mieczy, ja walczę o siebie, ja kuję samego siebie, stabilizacja jest zachowana, przychodzą nowe emocje tak naprawdę do was, do was drogie koziorożce, i jesteście, słuchajcie, już tak przeczytam, i wchodzicie w energię równowagi, waszej równowagi ziemskiej, pięknej, uziemionej równowagi, słuchajcie. Pod spodem pokazały mi się informacje, czyli informacje bardzo, bardzo dla Was przydatne. Jeżeli chodzi o zdrówko, moje drogie, jest coś, jest coś, czy jest nowy lek, czy coś pionierskiego, coś, co, co pomaga tak naprawdę w waszym zdrówku, dla waszego zdrówka. Może być tylko, no cóż tutaj może być, tutaj jest tylko ból głowy, ból, słuchajcie, ramion ewidentnie i schorowane ręce, ale jest to coś, co, to tak jakbyście coś pokonały w tym tygodniu. Coś odkryły, coś pokonały, wy jesteście tego tak naprawdę siewcą, bo wy kujecie swój los, czyli to tak jak wy dbacie o to, żeby znaleźć nową, nie wiem, czy metodę leczenia, czy, ale tutaj nic się złego nie zadziewa, bo wy pięknie o to walczycie. To jest tak naprawdę wasza, taka jest wasza energia. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o uczucia, to sięgacie. Dla tych, które szukają uczuć, sięgają po uczucia, walczą o te uczucia, wychodzą z, z, ze, totalnie wychodzicie ze strefy, słuchajcie, komfortu i jest, tak, i jest takie wejście w swoją energię z powrotem przy zachowaniu stabilizacji jednocześnie, ale sięganie po te uczucia. To nie jest pusta karta. Ta siódemka kielichów tutaj przy piątce mieczy nie jest pusta, ona jest po prostu bardzo waleczna, że po marzenia należy zawsze, słuchajcie, koziorożce, sięgać i w tym tygodniu będziecie, właśnie wy będziecie po te marzenia sięgały. No i nie wiecie o tym, że cały tydzień pięknie kujecie swój los, czyli tą podkówkę szczęścia kujecie dalej. Tyleż, moje drogie. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, pa hej.